Dzień dobry, cześć i czołem, witamy Was ponownie na moim kanale. Ja się nazywam Ania Gleń, a to jest moja siostra I Gosia będzie dzisiaj robić mi makijaż.
Gosia.
To jest...
Ja spróbuję zrobić makijaż.
Okej, <laughs> okay, spróbujesz zrobić mi makijaż. Eee, czy Ty jesteś gotowa i masz jakikolwiek plan na to?
Nie, nie jestem gotowa, a plan jest bezpieczny.
Bezpieczny? Ja myślałam, że poszalejemy właśnie.
Z czym? Z żółcią, różem, fioletem i innym bordo.
Z maki... Słuchaj, innym bordo.
<laughs> A ja chciałam zrobić taki nudziakowy, codzienny makijaż.
Nie, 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 nie. Będzie... Masz poszaleć po prostu, masz się wyżyć artystycznie i masz zrobić mi coś odjechanego, wiesz, z rzęsami i tak dalej.
Że przyklejonymi? Przecież ja w życiu tego w ręku nie miałam.
No to dzisiaj właśnie będziesz miała okazję. <laughs> Słuchajcie, zapraszamy Was serdecznie, bo zapowiada się fajna zabawa. Dobra, no to zaczynamy. Siostro moja kochana, od czego zaczniesz?
Czy ty masz y, te wszystkie swoje kremy, nawilżacze, hydrolaty na sobie i tak dalej, i tak dalej? <laughs>
Nawilżacze. Ja mam nawilżacze na sobie, tak, tylko jeszcze nie nałożyłam kremu pod oczy. I już to robię. To już jest taka końcówka końcówki Skin siedemdziesiąt dziewięć z tej serii Golden Snail. Ja myślę, że żeby było jeszcze...
To jest prezent ode mnie.
Tak, to jest prezent od Ciebie, ale zobacz, jeszcze go nie wykończyłam. Ja myślę, żeby było jeszcze trudniej dla mnie przeżyć tą sytuację, to mm, ja nie będę miała lusterka przed sobą, więc proszę Cię bardzo, co Ty wybrałaś w ogóle tutaj?
Na razie, na razie mam podkład i na razie mam...
I zacznijmy od podkładu. Nic, niczego się nie nauczyłaś, widzę po naszych... Yy...
<laughs> Ty się nie zapytałaś, od czego my zaczniemy, tylko co masz przygotowane.
Aha, okej.
A więc <laughs> ja mam przygotowany podkład oraz yy, korek- zestaw korektorów.
Dobrze. Dobrze. Dobra.
Nie wiem, do czego służy zielony i fioletowy, <laughs> ale to yy, dobrze.
Nie będziesz go dzisiaj używać.
Ok, co mam jeszcze? Mam róż. Tak, bo chciałabym Cię dzisiaj wyróżowić.
Dobrze, no ale jestem ciekawa, co ty mi na oczach tutaj wykombinujesz.
Ja chciałam pójść takie właśnie, no takie nudziaki kawowe.
Ale to nic nie będzie widać, no co ty.
No dobra. Yy,
Weź sobie jakąś taką paletę, na której możesz się wyżyć. Zobacz, masz tutaj taką wielką paletę z Nyxa kolorową. Masz tutaj, zobacz, jaką masz piękną paletę tutaj taką, o. Zobacz. <gasps> O matko.
dobra.
Masz plan?
Mam, nie mam planu, <laughs> ale mi się podoba ten kolor.
Tu masz przygotowany zestaw pędzli, umyty, wyczyszczony, przygotowany.
Jak wiecie z poprzednich filmów, Ja tego nie używam, ale yy, podkładu teraz nie użyję, <laughs> korektora teraz nie użyję, tak?
No to zrobisz palcami, no. Mhm, ale no.
Ale przypudrowałabym Ci powiekę.
A może byś najpierw ją rozjaśniła? No, trzeba by nabu- trzeba by nałożyć jakąś bazę, wiesz, żeby ten cień się...
Bazę pod... Tak, Ty masz słuszność, nałożymy na... Co Ty myślisz o tym? Nałożymy bazę.
Wiesz, myślę, że to jest całkiem dobry plan. Już ci daję jakąś bazę. Albo możesz wziąć bazę normalną pod cienie, która do tego po prostu służy. Masz tu kilka takich do wyboru. Albo możesz po prostu nałożyć korektor, który też może posłużyć jako baza. Proszę, taki korektor może być na przykład.
O. Czyli mówisz, że tylko tu. <laughs>
Mhm. Nie wiem.
I tu pojedziemy tak, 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 tak.
On ma y, spore krycie.
Spore krycie.
Mhm.
To przyda Ci się. Ok, gąbeczki mi przygotowałaś. Gąbeczka y, zielona, jakby to miało jakiekolwiek znaczenie, jeśli chodzi o kolory tych gąbeczek.
Czego?
Gąbeczek.
Gąbeczek? To jest gąbeczka?
Gąbeczka. Czy ja to mogę zrobić palcem?
Możesz, możesz. Ale umyłaś wcześniej.
Tak, umiem.
Wiesz co, ja chyba wezmę jednak lusterko.
Nie, nie weźmiesz lusterka. Na tym etapie to jeszcze na pewno nie weźmiesz lusterka. Pierwszy krok, a ty już się boisz. Przecież ja ci krzywdy nie zrobię.
<laughs> Ja się nie bo- ja się nie boję, ja tylko chciałam ci po prostu pomóc, bo jeżeli będę miała lusterko, to będę mogła korygować twoje błędy. Jeżeli takie w ogóle są.
Nie, ty zobaczysz efekt końcowy.
Dobrze.
<laughs> I zgadnij, który kolor dla ciebie dzisiaj wybrałam.
Wiesz co, ja już widzę, że ty wybrałaś
<laughs>
albo ten, albo ten, tak? Fiolet?
Oczywiście, ten habrowy.
Habrowy. No, wiesz, że to jest kolor roku?
Którego?
Tego.
osiemdziesiątego dziewiątego? <laughs> Ja pamiętam z lekcji poprzedniej, jaką mi dawałaś, że muszę pojechać tym ciemnym kolorem prawie po całości.
Wiesz, no możesz go jako akcent tylko użyć, nie wiem, na dolnej powiece, możesz z niego zrobić kreskę, możesz go użyć na przykład w zewnętrznym kąciku, tylko jak chcesz.
Nie, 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 nie. Ja bym chciała zrobić takie półcienie.
Półcienie, dobrze. Do, półcienie, tylko co to znaczy?
<laughs> y, smoky eye.
A,
<laughs> Puchaty pędzelek bierzemy zatem.
to jeżeli pamiętasz z tamtej lekcji, to nie puchaty pędzelek. Płaski.
Płaski pędzelek. Czy ta paletka mi wystarczy tutaj do tego, żeby zrobić smoky?
Hmm.
<laughs>
Czy ona wystarczy?
No to zaczynamy. O, faktycznie, no tutaj to już ewidentnie widać, że tego się nie da tak rozsmarować jak zwykłym perłowym cieniem. Nie podglądaj jeszcze!
Nie podglądam, ja tylko pokazuję, żeby wszyscy też widzieli.
Mhm. A powiedz mi, czy to jest kolor ciepły, czy zimny?
Blue? No jaki to...
No dobrze, no zimny, no ale jak już połączę z tym fioletem?
Co?
Ten fiolet też jest zimny, tak?
A fiolet to jest y, pochodna jakiego koloru?
Czerwonego.
I? Czerwony i?
Zielony?
I niebieski.
Mm. Czerwony i niebieski to jest fiolet. O, wiesz co, bardzo obsypuje.
Ciemny. No teraz to mi się do tego kremu mogło wszystko przykleić.
I tak się zrobiło.
<laughs>
<laughs>
A, dobra.
I dlatego nie nałożyłyśmy podkładu, cień, podkładu ani korektora. To się wszystko potem zmyje.
Się wszystko wymarzę.
Zrobimy Ci faktycznie taki makijaż lato dzisiaj.
Dobrze.
<laughs> Z różem.
Już się to wiesz co, trochę żałuję, że nie poszliśmy w brązy. <laughs> Co chcesz zrobić?
Plastic Fantastic. E, chcę Ci rozjaśnić kącik oczu.
A, rozjaśnij.
Najpierw, tak, najpierw, najpierw zrobię to bardzo jasnym kolorem takim.
To masz trochę mniejszy pędzelek. Sprawdź sobie, czy, bo one są trochę takie perłowe. Sprawdź sobie, czy chcesz na pewno taki efekt.
Tak.
Dobrze.
Tak, oni się wszyscy tam świecili wtedy. E, I teraz pójdziemy w tenże róż.
A to jest fajna paleta, wiesz? Ona jest y, fajnie też napigmentowana. Ja jej bardzo rzadko używam. Te brązy są fajne, one tak błyszczą ładnie.
Nie chciałaś brązów, to, to będziesz miała niebieskie. Masz dzisiaj jakieś spotkanie?
No właśnie nie, nigdzie nie idę dzisiaj, nigdzie, nigdzie. Ale otrzepałaś ten pędzel? Tak, napluj i zmocz go. Mm, super.
Blendujemy, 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 blendujemy.
Ale weszłaś mi teraz na te rozświetlone, tak?
Nie, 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 nie. Weszłam Ci troszeczkę na niebieskie, a rozświetlone to ma być tylko w kąciku. Ilu, ile kolorów powinnam użyć do takiego makijażu, powiedz mi?
Ja nie wiem do jakiego makijażu. Widziałaś ostatnio mój makijaż?
No, ile właśnie kolorów tam było w tych żółciach?
Żółć, dwa pomarańcze, czerwień, niebieski, fiolet i brąz.
O Boże, i to się zmieściło na jednej powiece?
No tak jak widziałaś. Się zmieściło.
Jezus Maria, to jest jak malowanie znaczków pocztowych.
No, ale ja nie miałam lupy.
Weszłabym takim fioletem na dług brwiowy.
Fioletem?
Tak!
No, jak jesteś pewna, to idź fioletem.
No, ja Ci powiem tak. Ładnemu jest we wszystkim ładnie.
O, poka-, pokaż mi się no tu. Weź, otwórz oko, otwórz. Ta.
O. Że mam podgląd trochę, oszukuję, że, że nie mam tego lusterka, no ale w tym podglądzie tak wiesz, nie widać wszystkiego, nie? To jeszcze tak Ci zasugeruję, że może by to fajnie wyglądało, jakbyś tak w samym zewnętrznym kąciku taki tyci, tyci czarnego użyła, żeby trochę zbudować taką głębię oka.
A dlaczego ty mi wyprzedzasz moje tutaj y, chęci?
A przepraszam, dobrze, przepraszam. Oczywiście, na pewno miałaś to w planie. Już.
I nawet nie czarnego, tylko ja sobie to zmieszam z tym, że niebieskim, wyjdzie mi granat.
Proszę Ci bardzo.
Taki był plan.
Okej.
I ty mi musisz wszystko psuć?
Okay. Nie.
Za kogo ty mnie tu uważasz? Za amatorkę?
Ależ skądże?
Tylko którym pędzlem?
Takim malutkim. Proszę.
A więc ja wezmę tego niebieskiego troszeczkę. Ojej, o, oj, widzisz, i wyszedł granat.
Mhm.
I o to właśnie Gosi chodziło. Budujemy głębię.
Mhm. No tak, podmuchaj, podmuchaj.
A przestań pluć na mnie, no.
Mhm. Dobra.
Dobrze.
A korektora żadnego nie nałożysz pod oczy, bo później będzie Ci ciężko tam wepchać korektor.
A jak mi się to znowu obsypie wszystko?
No to już to będziesz robiła delikatniej.
Ale one się sypią strasznie.
No dobrze, no ale wyblendujesz mi cały dół, a później jak tam korektor nałożysz, żeby nie dotknąć tego wyblendowanego?
Ja sobie poradzę. Nie tylko twoja jedna technika jest najlepsza. Może się okazać, że moja będzie lepsza i się czegoś nauczysz.
A no sobie drapaka wzięłaś?
Mnie nie drapie.
No ciebie nie drapie. Mhm. Widzę, że jesteś zadowolona ze swojej pracy, tak ci się podśmiechuję.
No. Zobaczysz efekt końcowy, też będziesz zadowolony. Jeszcze sobie zaplanujesz jakieś spotkanie dzisiaj, zobaczysz.
W środę. Wszyscy się bawią dzisiaj. Wszyscy na mieście.
<laughs> Widzisz? Ja na razie tutaj bym zakończyła.
No i...
Proponuję e, nieoczekiwaną zmianę miejsc.
Dobra?
Teraz zabawimy się z drugim okiem. Bazy i tak dalej. Tutaj wszystko jest już podnakładane.
A, czyli inna technika. Od jasnego idziesz teraz, tak?
Kurde, zapomniałam. <laughs> Top, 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 top.
No, ale widzę, że to drugie już Ci sprawniej idzie.
Się nie dzieje nic, czego byś nie mogła naprawić, więc dlaczego mam nie być odważna?
Ja nic nie będę naprawiała, bo tu widzę w podglądzie, że całkiem jest nieźle. Ja dawno nie miałam niebieskiego na oczach. Dawno.
Blendujemy, blendujemy, blendujemy.
Dodamy głębi, tak?
Tak, dodamy głębiej.
Dodamy głębi.
Dobrze, że ja ci nie robię dzisiaj takiego makijażu, bo ty znowu dzisiaj do lekarza jedziesz. A ja prosto do kuchni naleśniki smażę.
No ale jak, przynajmniej jak będziesz wyglądać przy tym smażeniu. To jest nieważne co, tylko jak. I pokaż mi się tutaj.
Może ja bo tak z twojej miny nie mogę nic wywnioskować.
No na pewno nie jest to symetryczne. Poka no się, poka, poka.
Więcej różu. Będzie więcej różu.
Tak jest.
No widzę, że zadowolona jesteś z siebie.
Poczekaj, muszę Ci zmyć to pod spodem, bo teraz zrobię Ci dolną powiekę.
Już Ci tu wszystko przygotowuję, proszę bardzo.
Oraz nasącz mi również, e, albo, albo nie, daj mi patyczek. Jezu, one są tak napigmentowane.
Że się wżerają.
Tak. Jak to było? Czekaj.
Już nie mogę się doczekać, aż zrobię zdjęcie tego makijażu. Nie, ja myślę, że wyjdzie spoko, Gocha, naprawdę.
Tutaj, tutaj byłyśmy, tu byłyśmy.
Jasny kolor teraz nakładasz, tak?
Tak. Dobra. Co tam dalej było? Kawałek różu.
Wow, cieniujesz mi dolną powiekę trzema kolorami. Czterema?
<gasps>
No, widzieli?
Czujesz podniecenie?
No.
Hmm. Oraz mój haberek.
I to wszystko robisz jednym pędzlem. Wow!
<laughs> Dlatego zaczęłam od jasnego. <laughs> Jak już teraz moczę w czarnym, to już nic z tym pędzlem nie zrobię.
No właśnie.
<laughs> Dobra, tu bym na razie zakończyła, ale jak ty mi się...
Mm. Jest, jest perfekcyjnie.
Pokaż mi, pokaż mi się z dystansu.
To, że, że co, że nikt się nie będzie mógł do mnie zbliżać?
Zoomuję.
Weź tam perłowego Gocha yy, nałóż i wszystko naprawisz, zobaczysz.
Do perłowego jakiego jasnego. To muszę trochę tego różu ściągnąć stąd.
No jasnego. Ale bardziej precyzyjnym pędzlem, bo jak pojedziesz tym, to dajesz teraz pe perłą po całości.
Patrz.
Patrz na to. Patrz, co się, <laughs> patrz, co się dzieje.
Co tu się dzieje. Zepsułaś.
Masz, napraw.
No widzisz?
Dobra, co teraz? Kreska czy...
Kres, kre, kreska?
No nie wiem.
Jezus Maria, nie, bo ja zepsuję kreską. Ja, napra- ja ci nie zrobię kreski.
Przyciemnij po prostu. Dobra, albo wciśnij. Dobra, ni, nic. Rób, nie musisz kreski robić.
To, to ja ci nie zrobię kreski.
Dobrze, to nie rób mi kreski. Okej. Zakończ.
Nie, zrobię ci kreskę, ale tylko...
O!
<laughs> Ale nie liner, <laughs> nie linerem, tylko kredką.
Kobieta! O, to jest fajne.
Nie jest fajna. Nie masz ołówka?
No to jest ołówek, tylko automat, automatyczny, zobacz.
A jak go zatemperować?
A nie, ta nie ma. Ale inne mają.
piętnaście minut później. To jest szukanie tylko wśród czarnych kredek.
Dobrze, dobrze, no to poczekaj, zaraz wybrnę z tej sytuacji. Daj mi jeszcze sekundę.
Jesteś nieprzygotowana do zajęć.
Jestem przygotowana. Dobrze, no to masz zwykłą kredkę w, taką, w takim razie i temperówkę. Proszę. A, to, a taką o, możesz też natemperować sobie zwykłą temperówką. Zobacz, po prostu wkładasz ten rysik i sobie temperujesz sam rysik. O.
To czemu wcześniej tego nie zrobiłaś? Tylko czekamy tutaj, aż ty znajdziesz specjalną temperówkę do tych kredek.
No bo chciałam Ci pokazać, że też takie są.
Poka, poka. Ja bym poprosiła teraz tusz do rzęs.
Yy, proszę bardzo.
Big Volume Bang Mascara od eveline. Tuszowanie rzęs u kogoś to jest w ogóle rzecz, która moim zdaniem nie wychodzi najlepiej. Umiesz wytuszować rzęsy komuś?
Jestem makijażystką.
<laughs> A możesz mrugać, kiedy ci mówię? Ja robię tak. Ja nastawiam maskarę.
<laughs> Dobra, a ja sobie będę sama tuszować. Dobra. Żebyście wiedzieli w ogóle, co ona robi, to musimy zrobić to do kamery. Dajesz. Widzicie? Ja sobie muszę sama nawet wytuszować rzęsy.
Ale efekt jest naprawdę...
Ale ty trzymasz szczoteczkę. Dobrze, to ty robisz.
Ale efekt jest naprawdę dużo lepszy niż ja bym miała majtać nią po tych rzęsach. Dobra.
Dobra? Widzieliście? Tak się tuszuje rzęsy klientkom.
To musi być naprawdę e, e,
Zaufana klientka.
<laughs> wieloletnia znajomość.
Minimum wysiłku go wkładasz, to naprawdę. <laughs>
Ale sama przyznaj, że tak jest szybciej, łatwiej.
Tobie.
Męczysz się? <laughs> Przepraszam. Męczycie to? <laughs> Korektor pod oczy.
Mhm. Dobrze.
Tylko patrz na górę, bo yy, ja teraz będę musiała go wcisnąć tam, co nie będzie łatwe, ale ja sobie z tym poradzę.
Mhm. Może wziąć pędzelek.
Tak bym właśnie chciała. Do góry, do góry, do góry. Do góry.
Dobra, to teraz podkład, tak?
<laughs> Podkład, tak.
Chcesz, ale jaki chcesz podkład? Taki mocniej kryjący, czy taki delikatniej kryjący, czy jaki byś chciała?
Co ja mam powiedzieć?
No a kto mi robi makijaż?
No ja bym chciała bardziej kryjący.
No to proszę. Beauty Blender?
W dłoń i jedziemy z tym koksem.
Mhm.
Eee, podkład to Eveline Cosmetics Satin Matte w odcieniu sto dwa.
Mhm. Która strona?
Tak.
I co? Zakrył wszystko? A tu okolice nosa?
Masz jakiś na tym, na, na brodzie coś tam ci się, jakieś wykwity porobiły.
A wiesz co? A wiesz, po czym mi się to porobiło?
No.
Po tym podkładzie, co mi dałaś do przetestowania.
Naprawdę?
Mhm.
Jesteś pewna?
Jestem pewna, na, jestem pewna.
Tyle rzeczy nakładasz na siebie, akurat nie ten jeden.
Tak, bo to była jedna rzecz, którą zmieniłam ostatnio. I nałożyłam ją trzy dni z rzędu.
Dobrze, dobrze, dobrze.
To dołóż jeszcze tam na brodę, żeby to przykryć.
Do brwi użyję tradycyjnego ołówka do brwi.
Dobrze, może najpierw wyczysz brwi.
A, o. No nie masz ich za wiele. Ty je jeszcze przycinasz?
Nie? A czemu?
My ogólnie jesteśmy skąpo obdarzone przez naturę owłosieniem. W niektórych frakcjach naszego ciała to jest y, jakby pożądane, ale w niektórych y, no nie bardzo.
Pożądane.
I brwi właśnie należą do tych, które mogłyby być...
Nieco bogatsze.
No, to będzie problem.
Tylko pamiętaj, nie zamykaj mi oka.
To znaczy nie zamyka mi oka.
Nie rób mi brwi tak, tak o, tylko tak.
No. I jak ja mam to zrobić, powiedz mi?
Normalnie. Zignorować to, że te włoski tutaj idą tak i po prostu poprowadzić bardziej tu.
Ale jesteś skupiona.
Moja lewa ręka też potrafiła malować, ci powiem.
A nie potrafi?
Potrafi.
No widziałaś. Dobra, to puder, co? Transparentny, yy, matujący.
Może być. I jedziemy po całości.
Mhm.
No.
Jak bejcą.
I teraz chciałabym nałożyć ci róż.
A bez bronzera?
Bez bronzera będzie róż.
Róż do niebieskiego? Dobrze, nie odzywam się. To była tylko taka sugestia.
No taki.
Mm.
Będzie jak landrynka wyglądać.
No, jak landrynka. Dajesz.
A, po, a poka po, pokaż swoją sugestię. Co byś ty zasugerowała do tych kolorów?
Ale to ty mi robisz makijaż. Ja
Ale pokaż tylko swoją sugestię. To nie znaczy, że ja wykorzystam.
tu mam taką paletę bronzerów. I ta paleta, wydaje mi się...
Nie, ja ci nią zrobię krzywdę. Ja ci nią zrobię krzywdę.
A ty mi nie zrobisz krzywdy. No słuchaj, no powiedzcie same, dziewczyny, co byście wybrały? No nie wiem, bo może, może ja się po prostu mylę. Ru- Twój makijaż... Słuchaj, ja idę naleśniki smażyć, więc... Dobra, dawaj róż, proszę cię bardzo.
Ale ja nie potrafię tym wymalować, wykonturować cię.
No to dawaj.
No way, po prostu...
I więcej różu.
<laughs> Nie, ja chciała większy pędzel.
Większy pędzel chcesz?
Z rozmachem.
Tak? Naprawdę? Nie. Ja ci mogę dać. Chcesz? Masz ten od pudru, proszę bardzo. Myślałam, że ten makijaż jeszcze można uratować, wiesz, ale już...
Poka, poka. Co ty chcesz?
Miałam tutaj taką paletę rozświetlaczy. Chcesz rozświetlacz mi nałożyć?
Tak, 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 tak.
Ale zapomniałam.
Ale zapomniałam.
Brązowy. Aha, dobrze. Mhm. To jest Ingrid, fajny, lubię go. I gdzie go zaaplikujesz? Na którą część twarzy?
Wystające kości policzkowe. No widzisz?
Proszę.
Jeszcze tylko usta.
Mhm.
Ale ja chcę, ja chcę coś, co nie nadaje koloru. Coś, co się tylko świeci.
Dobrze, to masz tutaj ten z Eveline z Chili.
Mhm.
I jest szalone, jest szalone lata osiemdziesiąte. No dobrze.
Skończyłaś?
Eee, tak.
Nie no, powiem Ci, że to blendowanie wyszło Ci całkiem, całkiem w porządku. I tutaj ten róż, bym powiedziała w porządku, a Wy co sądzicie?
Poszłabyś tak na imprezę? Bo nie powiem, że do urzędu, ale
Kolory są spoko, nie, jest, jest nieźle. Dopracowałabym troszeczkę i y, jednak zamiast tego różu użyłabym bronzera, y, po prostu tylko z-, zaznaczyła kości policzkowe, bo dla mnie to jest too much, po prostu too much. Nie. Ja do wieczorowego w ogóle nie, nie używam różu, więc dla mnie ten róż tutaj to tak po prostu tak, no, tak trochę.
tak trochę. No możemy to jeszcze skorygować.
Tak? Dobra.
No dobrze, po głębokim namyśle, <laughs> po głębokim namyśle jednak e, zrobię Ci bronzerem e, jedynie zaznaczę Ci tutaj pod kościami policzkowymi.
Czysta karta.
E, tak. Hmm.
Widzieliście jej minę? Ma cztery do wyboru.
Hmm.
Weź najjaśniejszy po prostu. Dwa zmieszaj ze sobą i nie zastanawiaj się. Po prostu zmieszaj jak malarz. No, jedziesz. I
I, I co robię, tak?
dwa palce od nosa i dalej już po prostu nie. Czyli odtąd tu, ale zawsze idziesz od linii włosów. Od linii włosów i ciągniesz tu.
No i właśnie potrzebowałam takiego.
Nie za nisko, nie za nisko. Nie za nisko, tu już są linia, tu już jest linia, tu już są usta, już tu nie wchodź.
Dobrze, dobrze, dobrze. To ja już w ogóle bym nie chciała tam wchodzić. Ja już skończyłam z tej strony.
Widzicie, jak dobrze jej poszło? Nie skupiaj się na policzkach, tylko skup się bardziej tu, na tej części. No ale co, nie uważasz, że jest lepiej?
No może odrobinę.
Czy teraz skończyłaś?
Tak, ja teraz skończyłam. I co ty o tym sądzisz?
Znacznie bardziej podoba mi się ta wersja z bronzerem niż z różem. Aha, w ogóle, wiesz co, nie nałożyłaś rozświetlacza, ale
Nie potrzeba.
spoko. Też mi się wydaje, że jest tak odpowiednio, bo tutaj na oczach już tak dużo się dzieje, że już...
Tak jest.
No dobrze, yy, moi kochani, moi kochani drodzy, bardzo Was proszę, ocencie ten makijaż, ocencie moją kochaną siostrę, bo ja uważam, że poradziła sobie naprawdę, naprawdę całkiem nieźle.
Tuszowanie rzęs.
<laughs> Bajka.
Mistrzostwo. Mistrzostwo po prostu.
Ja miałam zabawę przed nią, naprawdę.
Ja również.
To był mój chyba pierwszy makijaż w wykonaniu na kimś.
W życiu, nie? Nie malowałaś nigdy nikogo.
W życiu nie malowałam nigdy nikogo wcześniej, a już na pewno nigdy nie miałam w ręku tak odważnych kolorów.
Widzicie? Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Dziękuję Ci bardzo za ten przepiękny makijaż.
Do naleśników jak znalazł.
Do naleśników jak znalazł. <laughs> Buziaki, pa!
Pa!